To jest niewielkie stanowisko dyniowe. Jest tu paręnaście odmian. Chyba z 19. Dynie mają różny wygląd, różną wielkość. Takie rarytasiki niecodziennie spotykane, uprawiane. No poza paroma sztukami. Jest tu między innymi dynia o nieapetycznym miąższu, jak ja mówię. Ciemnozielona, jakby zgniła. No taki, o, a cóż tu się nam... Ohoho, odkryliśmy wspólnie. Odmiana szara wołga. Nasionka z prywatnego źródła. Ma listki typ variegata. To nie jest choroba. U arbuza miałam w zeszłym roku również u jednej z sadzonek z nasion z własnego zbioru. I tu jest już maleńka dynia. Gdzież tak ona się spieszy? I to nie jedna. Taka niewielka. No już dobrze. Skoro jest, wychodzi na to, że zawiązana, to już niech będzie. Nie mam miejsca dogodnego do uprawy tych warzyw moich. Chciałabym. Pole jest długie, wąskie. O, to ono do końca. Hen, hen jeszcze. Ale nie ma, jest nieodpowiednie, nie można ogrodzić. Niestety zakaz jest, bo jest to park. Och, cóż poradzić. Tu rosną drzewa, korzenie mają takie, że klękajcie narody. Tu jest z mojego zbioru mocno użebrowana, ale łodyga rozwarstwiła się. Nie wygląda to ładnie. Jak dalszy rozwój sadzonki? To jest też pytanie. Rosną dwie sadzonki. Co tu się zadziało? No nic, no nic. Ziemia jest bardzo twarda.
Tu jest właśnie ta wspomniana dynia Guatemalan Green Ayote. Tu popcorn biała z naroślami. Kawbus z mojego zbioru. Arbuzodynia, kształt beczki, pasy. Warty Goblin od Klausa. Miranda bezłupinowa, bezłuskowa, czyli pestki gotowe do jedzenia. O, i taki nieplanowany Hubbard. Nieplanowany to filmik, miałam tylko podlać. Warty Goblin. A tu przepiękne liście należą do dyni mocno użebrowanej. No właśnie, piękne. Musku de Maroc z mojego zbioru z kolorowymi brodawkami. A tu gołosiemiennej, też bezłuskowa, czyli nasionka miałam z Ukrainy w oryginalnym opakowaniu. O, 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 o. Gdyby to były żeńskie kwiaty, to mogłaby dynia syjamska wyrosnąć. Proszę, proszę. Tak jak arbuza miałam takiego. Junona bezłuskowa. Lunga di Napoli. Z oryginalnego. Szara Wołga. Popcorn znowuż. To rarytas, no w zasadzie nieosiągalny. Miranda bezłupinowa. Mają różne wzory na skórze, dynie. Blanco, biała. Jadalna, nieozdobna. Miranda znowu, bezłuskowa. Hubbard kolejna. No, zaczynają się już choroby. Jest tu susza ogromna. Olga bezłuskowa, mój zbiór.
Olga bezłuskowa. I na końcu Olga bezłuskowa. Wszystkie te kwiatki wyrzucamy. Nie ma co zostawiać, żeby nie obciążały. Muszę przyjść poobrywać. A tu na końcu figolistna Cucurbita ficifolia. Ola jeszcze. Więdnąca junona z mojego zbioru. Susza, susza. Korzenie drzew nie pomagają. Tu natomiast coś, co się w dołku z arbuzem wysiało. Tu nie wiem co już. Aha, jest etykieta. Mirakle z mojego zbioru. No i tu, zobaczcie, dynia figolistna, Cucurbita ficifolia. A wokół tych dyń rosną kwiaty, dalie. Tu są dwie sadzonki, liście i jest pierwszy owoc. Żeński, lecz męskiego kwiatka brak. Czyli co? Przedstawię teraz resztę odmian. Jesteśmy na beżowej części. Musku de Maroc. Przepiękne liście. Nelson. Dwie sadzonki. Lunga di Napoli. Mocno użebrowana z szarym nalotem, pomarańczowa. To z tą łodygą. Tu już chyba pokazywałam. Miracle. Blanco. No tak. Dobra, niech się dzieje co chce, ale część muszę kwiatów usunąć. Na pewno. Tą pokazywałam, variegata. Muskat. Dwie sadzonki. Też piękne listki. Pink banana. Tu mam tylko dwie sadzonki. W zeszłym roku miałam jedną, w tym dwie, a za rok co? Trzy. I ostatnia. Tu już zielsko się pojawia. Ostatnia to Guatemalan Green Ayote, ten rarytas, który rok temu mi od innego sprzedawcy nie wykiełkował. Śliczne.
I cóż, tam zaczynają się nasze warzywka. A przy ogrodzeniu jest cyklantera przesadzona. Wysiałam ją do gruntu, sporą ilość nasion i tu jest 6 siewek popikowanych. Będzie się pięła po tej siatce leśnej, a owoce zrobię tak jak ogórki konserwowe. Jest przepyszna. Ktoś nam kiedyś ofiarował słoiczek. Rewelacyjna była. Troszkę słoneczników. Tu zaczyna się troszeczkę dali nasadzenia. Te dalie są przepiękne w tych bordowych łodygach. Wiele nie przetrwało mi dali, co nieco poratowała koleżanka Monika. Zapraszam na kanał. Monika prezentuje. Tam jest bardzo dużo dali. Też zachorowała dziewczyna. Ona głównie kulinarny prowadzi kanał. Swojskie potrawy, zakupy, ale kwiaty to jej miłość jest poza rodziną. Dużo ma kanny odmianowych, słuchajcie, szok. No i co? Także Monika prezentuje, zapraszam na wspomniany kanał. I tu mamy dalię. Jakie kolory zobaczymy. Grunt, że wiem, że żyje spora część kart, która źle zimowana była. To znaczy nowe było miejsce testowane. A tu dziwaczek. Do widzenia, wszystkiego dobrego. Zapraszam na inne moje filmy. A jeszcze z tej strony takie dalie były, które były pojedyncze bulwki. Które miały pojedyncze bulwki. Okazuje się, że też żyją. Trzeba podlać. Granulki przeciw ślimakom zostały w rosach rozsypane. Najlepszego. Cześć.